No to... Wio! Tylko, że...
Bo
Czekaj, musimy mieć to samo, co mieliśmy, tak? Ja miałem co?
no... Czekaj, ja wezmę sobie jeszcze ten, technika. Ale musisz się wbić na ten. Czekaj, ja sobie ustawię, bo możliwe, że znowu mam ten.
No właśnie, ja się patrzę. Nie, transportową tylko mamy.
No na razie tak, ale później zdobywasz ten. Czekaj, M1 wezmę sobie, ustawię.
Jak zdobywam co?
Jak zdobędziesz punkt C, to wtedy się pojawia ta.
A, okej.
Ale czekaj, ja jeszcze w pojazdach ustawię.
Rozumiem.
No widzisz, i cały czas... Nie, teraz mam dobrze, ECM.
Co ja wziąłem? Co za dupa do mnie.
Ale właśnie...
Ja wziąłem coś innego.
Tak? Dobra, czekaj, dobra, jestem na śmigle.
No. Ja jestem z tobą.
Jestem na śmigle i trzeba szybko przejąć.
Zaraz będę Na C?
Niech oni przejmą, a my idziemy na ten.
Na C?
Tak. A my idziemy na lądowisko.
Helkę tutaj. Okej, jestem tutaj z tobą. Zaraz będę. Wow, wow, wow. Jestem w lądowisku. O, musimy to zająć, tak?
Tak, musimy to przejąć, no.
Okej, to czekaj. Okej. Mamy, znaczy...
Oni tu są koło nas, wiesz?
No, widzę. Na salce. Z helką, z helką.
Nawet niech oni przejmą, jak oni nawet jak przejmą, to nie ma znaczenia, wiesz?
Oni biorą to. Okej. Okej.
Dobra.
Jestem.
Mam.
Idę. Dawaj, dawaj. Jestem.
Oh fuck! Było blisko. Czekaj, czekaj, musimy się schować, musimy się schować.
<laughs> Tak.
Bo koleś ma ten ECM-a, a ja wystrzeliłem flarę, wiesz?
Okej. Rozumiem. Over and out.
Kurwa, mam nadzieję, że nas nic tutaj nie zgarnie. To jest koleś. Oh fuck. Mam znowu te podstawowe te, wiesz?
Spadł tutaj?
Zabili go, zabili go.
Okej.
Czekaj, musimy się na razie wycofać chyba. Czekaj, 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 zaraz zobaczymy. Dobra, teraz. Tu jest koleś, patrz, masz tu kolesia.
Widzę. Czy mogę go zabić, czy nie? Zabiję go. Mam go.
Dobra.
Dzięki. Okej.
Dobra.
Jedziemy dalej. Znaczy, lecimy dalej.
No, już.
Wow.
Dobra, to była druga, to była druga.
O.
Czekaj, czekaj.
Okej.
Schowajmy się. Kurwa, nie mam tego ECM-a ustawionego.
Oni tutaj mają jakiś... Tutaj coś jest.
Punkt mają ustawiony?
Nie, tam jest truck.
O, czekaj, czekaj, coś tu do nas napieprza. O, snajper, dobra.
Z A, z A, z A.
O, fuck, będzie bolało monkey.
<laughs> Captain KSO.
Trzeci Stinger, wiesz, trzeciego Stingera miał. Właśnie to jest to, on chyba trzy Stingery z tego podniesionego ma, wiesz?
Mhm. Trzy?
Tak, chyba tak.
O. No to czekaj, muszę zmienić sobie to.
Czekaj, ja muszę sobie teraz na pojazdach zmienić właśnie, bo... A czemu nie mogę zmienić? Jaki kurwa to jest bezsens, ty.
Nie mogę zmienić cały czas na tej... Przecież jest w grze.
Tak?
No. Pomimo tego, że jest w grze, to nie mogę zmienić po prostu na niej tego. Dobra, przejmuję.
Ja też. Charge ready.
Jest ten, jest mobilne centrum dowodzenia.
Okej.
Też nie.
Okay. Co ty? Ja strzelałem do ciebie. Helikopter tu jest.
O, serio? Myślałem, że on w środku siedzi. Jest właśnie bez sensu, ty.
Działko tu ma... O,
Ja nie wiem, czyli nie wiem, jak ja mam to zrobić, ty, bo nie jestem w stanie przecież ustawić, ty. Jak ja mam sobie ustawić na...
co? No to tą helkę?
Na tej helce, jak ona nie jest, wiesz. No nie, to coś to jest pojebane. Czemu?
Polaskiego rozjechałem.
Rozrespię się na działku. Jeździ, Manki, jeździ.
Jadę, jadę. Ja chciałem go rozjechać, ale...
Ja zaraz sobie... To jest jakiś samochód w ogóle.
Czekaj.
Czekaj, się zaraz.
Widzę, widzę, patrz, patrz.
<laughs>
Mam go, rozjechałem go. To jest drugi.
Dawaj, jeździ. W razie czego, jakby do mnie strzelali, to się zaraz zamknę w sobie. O, to jest ten, stój, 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 to jest ta.
<laughs> Widzę, widzę, widzę. Widzę, widzę.
Jedź, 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 jedź.
Za nim jadę, za nim jadę, za nim jadę, za nim jadę.
O kurwa, na tym nie mogę. O fuck.
A! Rozjebał mnie. <laughs> Ale zabiliśmy niektórych.
Dobra, czekaj, wbijaj się na helkę.
Czekaj. Czekaj.
Z której jesteś? Jakie masz ten?
Prawą stronę.
A jakie masz działko?
Mini działko, mini działko.
Mini?
Co?
Masz po prawej stronie na E.
Mam transportowe.
Dobra, to lecimy na transportowego.
Okej.
Nie ma go już.
Dobra. Kolesi lądują.
Widzę. Jeden zabity, drugi zabity.
Wow!
O, co to było z Mawem? To jest ten sam. Mi się zdaje, że to są... O, oni mają to tutaj, to jest ich serwer.
Możliwe, możliwe.
KSA, KSO, jakieś, to jest ich serwer, mi się zdaje. Chcę snajpić tutaj. Jeden na A?
No widzisz, tą snajperką, tą półautomatyczną.
No, ja właśnie... Tak, czemu nie, wiesz? Chcę sobie pograć snajperką.
Czekaj, może jakiś ten odblokowałem. Nie, nie mam innego. Ale zobacz, znowu mam cały czas to samo, nie?
Nie, to wiesz,
Nic mi nie odblokowywuje, cały czas mi pokazuje, że mam to samo, nie?
to samo.
Tak. To jest bullshit.
Yeah. Unfortunately, you're right. Radiowozem jedzie.
Są kolesie na B. Na B weszli.
No, idę teraz właśnie.
No właśnie, jakiś się władował na minę.
O, zabiłem komuś. <laughs> Ja lubię te trip mines.
O fuck. O fuck.
Tam ich jest.
Wiem, wiem, wiem. Czekaj, tu ktoś jest koło nas. O fuck. Może się właduje na ten. Czego tańczysz, kretynie? Wreszcie dojadę. Gdzie ty, Manki, jesteś? Uważaj, tam za plecami będziesz miał kolesi.
Na B. No, ja mam za plecami, ja mam wszędzie się wbiłem, wiesz. Jestem zawsze PTFO.
Zobacz, patrz na to, co będzie.
Ale tam czterech ich tam jest.
Ups. Rozjedziemy ich? Dawaj.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś. Okej, Marcin.
Oni mają tutaj ten.
No, radiowóz.
Szturmową. A można tu wejść w nią? Można.
Chcesz?
No, wszedłem.
Okej. To tutaj stoimy?
Holy shit. No.
Okej.
Cześć, gdzie oni są? Gdzie oni strzelają?
Tutaj, na przodzie! Okej, masz. A ja też mogę strzelać, tak?
Tak, jedź, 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 jedź.
Ja, sorry, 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 sorry. Shit. Czekaj, sorry.
Mam drugiego.
No, wow, dostaję dużo asystów.
Następny. Następny. Jedź, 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 Manki, uciekaj stąd. Nie, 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 wypadł stąd, zrób.
Jadę, jadę, jadę.
Tam oni są pod tym domkiem. Jedź pod ten domek, jedź pod ten domek.
Czekaj, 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 czekaj. Muszę...
Jedź pod ten domek tam.
Okej.
Jedź, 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 jedź. Tam, gdzie byłeś, tam, gdzie byłeś, tam, gdzie cię zabili.
Czekaj, czekaj, czekaj.
What the fuck, jak ty jeździsz, kurwa?
Ja nie mogę się... Mówię ci... No, bo ja ci... I have... My sensitivity's fucked up.
Oni są tam pod domkiem.
Na przodzie, na przodzie, na przodzie. Czekaj.
Weź odjedź od domku, odjedź od tego domku. Ty, czekaj, tu z prawej strony, jedź do przodu, jedź do przodu. Jedź do przodu, jedź do...
Jeszcze do przodu?
Tak, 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 tam są kolesie w tym.
Okej, jadę, jadę. O, widzę, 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 widzę.
Mina jest, widzisz? Dobra, mam go, mam go, mam go.
Okej.
Czekaj, stój, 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 cofnij się, cofnij się, cofnij się. Stój, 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 stój.
<laughs> Ja też mam działko.
To napiżdżaj.
Czemu ja nie mogę?
Zobacz, co ja robię, zobacz, co ja robię. Muszę przeładować. Najlepsze jest to, że oni nam nic nie robią, nie?
Co?
<laughs> Ja pierdolę, jakie fragi wpadają.
Ja nawet nie wiedziałem, że mam działko. Bo ja miałem third person view miałem.
Uważaj, od prawej, od lewej będzie snajper szedł.
Okej. Czekaj, czekaj.
Widzę go, widzę go. Będzie chciał nam miny podrzucić. Jest, masz go, masz go, masz go. Jedź, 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 jedź. Podjedź bliżej trochę. Dobra, dobra, stój. O, wow, co tu było, ty? Tam jest koleś, patrz, zaznaczam kolesia. Za krzakami.
Okej.
Tu też, od strony mostu.
Tak, widzę, widzę. A, widzę, widzę. <laughs>
<laughs> Jaka jazda bez trzymanki, co?
No, to było dobre. Ja nawet nie wiedziałem, że miałem działko.
Nie wiem, czy...
Bo wiesz, ja normalnie nie jeżdżę tymi pojazdami.
No, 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 no. Coś tu jedzie, coś jedzie. Łódź, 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 łódź. Cofnij się, cofnij się.
O, tutaj jest, masz, tutaj, czekaj, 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 muszę zabić tego. Okej.
Okej, okej.
Łódź?
Tak, łódź jest.
O, widzę.
Dobra, to odjechała nam. Holy shit, to było dobre. O, czekaj, ciężarówka szturmowa, ciężarówka szturmowa.
Okej, tutaj jest wóz, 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 wóz.
Ja nie mogę nic jej zrobić, wiesz?
To ja mogę, czekaj.
Dobra, to ja obserwuję tutaj otoczenie, jakby co.
Natychmiast odbierzcie nasz teren.
Mam go.
O, ten jedzie na tym, na dachu tam jest.
Wiesz, mam go, mam go, mam go. <laughs> A kurwa, jaka rzeźnia, nie?
Bro, what the fuck is going on?
O wow.
Ja nawet nie celuję. <laughs> Ja nie celuję.
Czekaj, oni będą odeszli teraz. Jest, przy linii są.
Oh my god. Okej, to czekaj tutaj.
Mam go, mam go z takiego daleka. Tak. O wow.
Babe, I haven't played in a while.
Yeah, I haven't seen in a while.
Okej.
Holy shit, ale wpadają fragi. <laughs>
No, ja to będę stał.
O wow, tylko uważaj, żeby nam coś nie podłożyli, nie?
Patrzę się. Nie mają tutaj choppery.
Czy tam za kamieniem jest, patrz.
Widzę jeden.
Jest, mam go, mam go.
Okej, masz.
To nie myślałem, że ona jest taka OP, nie? <laughs> Jaka rzeźnia w ogóle, ty.
To gdzie idziemy? Z powrotem?
Czekaj, może przejmiemy to D, oni tu będą.
D? Okej, czekaj. Jak to się wchodzi tutaj? Przez to drzewo?
Ja, tu musisz przejechać. Trochę nam przeszkadza ten. Jedź naokoło, jedź naokoło, tu ktoś zginął, no.
Jadę tyłem.
Wykopaliśmy policję, utrzymajmy ten teren.
Patrzę, patrzę, patrzę.
No, tutaj nikogo nie widzę. Okej, jedziemy na A, tędy.
Też nikogo nie widzę.
A tędy można przyjechać?
Też nie widzę.
O nie, tutaj w krzakach jest!
Gdzie? Ajo, fuck.
Tutaj na prawo. Był. Zabili go, zabili go, zabili go.
Dobra.
Nie, czy jest?
Nie ma, nie ma.
Okej. A mogę tu przyjechać tędy?
Nie, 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 nie. Nie przejedziesz. Nie, przejedziesz, przejedziesz.
Tędy nie mogę?
Przejedziesz chyba.
Okej, to jedziemy. Jedziemy. Jedziemy na rzeźnię tam.
Leci ta, leci helka.
Okej, to przez tak.
Transportowa. Ja nie wiem, czy stąd ją ten, wiesz? Czy coś jej zrobimy.
Okej.
Coś dostaje, jakieś obrażenia, ale raptem jeden ten tylko.
Ale to nie jest.
Dobra, przejedziesz tutaj, przejedziesz. Jedź od razu na B, na B, na B jedź, na B.
Przez gdzie? Na B?
Tak.
Okej.
Czekaj, tam jest koleś, zaznaczę go.
O, tutaj widzę, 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 widzę. Ja idę, idę.
Zatrzymaj się. A, dobra, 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 nie, już nic, już nic, jedź.
Zatrzymam się? Tutaj jest, tutaj, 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 tutaj.
Nie widzę. A widzę, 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 widzę.
Czekaj, czekaj, zaraz do niego przyjedę.
Widzę, widzę.
Tutaj jest. Masz go?
Kurde, te krzaki skosiłem. Ktoś do nas napiżdża. Łódź, łódź, łódź! Jedź, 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 tak.
Łódź? Czekaj. Sorry, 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 sorry. Jadę, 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 jadę.
Prawie nas rozdupcył, prawie nas rozdupcył. To czekaj, co ja mam?
Nie wiedziałem.
Co ja mam?
Moja tutaj krzyczy w moim uchu.
Co ja mam za klasę?
Czekaj.
Czekaj, czekaj, stój, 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 stój. Osłaniaj. Nie, dobra, mam snajpera.
Tutaj ktoś jest.
Mam snajpera, dobra, jedź, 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 spieprzaj stąd, spieprzaj stąd.
Czekaj, czekaj. Czekaj, muszę kogoś zabić. Nie.
Dobra, ja tył ubezpieczam.
Tutaj jest ktoś, na przodzie.
Nie widzę. Jest?
Zjedziemy go, zjedziemy go.
Nie ma. <laughs> Nie ma uciekania.
O.
Dobra, nie zawiesz się gdzieś.
Chciałem.
Jedź na B tam, gdzie byliśmy początkowo. Jedź na B tam, gdzie byliśmy początkowo.
A co ty tam lubisz tam? O, tutaj jest.
No pa, jedzie tu koleś. Mam go.
A, chciałem go rozjechać.
<laughs> A, nie ma.
<laughs> Tutaj chcesz być?
Są cały czas tutaj, wiesz? Dobra, pocisnęli go, pocisnęli go. Gdzie jedziemy?
No A, właśnie chciałem tam pojechać.
Mamy A, dobra, no to dawaj na A. Jakaś helka będzie lecieć.
Nie, A już załatwili.
Szybkie dostrzeganie.
O nie, tutaj jest coś, tutaj jest coś.
Jest coś, jest, ta szturmowa jest.
Na przodzie.
Nie, mobilne odrodzenie. Spieprzaj, spieprzaj, manki, spieprzaj.
To już nie jest nasz teren. Ej, uwaga!
Napiżdżają granatami, wiesz?
Teraz co?
Oni są za tą górą, za tą górką tu są. Jedź do przodu, jedź do przodu.
Okej.
Tu za tą górką są. O, jest kogoś.
Czekaj, czekaj. Widzę.
Aaaa, uciekł. Nie, nie ten akurat, ale dobra.
Czekaj, idę, jadę, idę, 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 żebyś... Strzelaj, strzelaj, strzelaj go.
Dawaj, dawaj go, dawaj go. Dawaj, sukę. Jest.
<laughs>
<laughs> Nie wjedź tylko w wodę, bo rozdupcę nas. To jest koleś, bieg.
O, tutaj jest ten.
Jedź, jedź, jedź.
Ja jadę, jadę, jadę.
<laughs> Nie rozjechałeś mnie.
Za tobą jest. Zobacz, ile tam jest ich.
Holy shit. Holy shit. Zaraz rozdupcą nas. Podjedź do nich.
A, rozdupczyli mnie. What are you eating? Oh, the pasta. What are we gonna eat? That's what you're eating? You're not talking now.
Aj, nie zdążyłem, cholera. Holy shit, ale to było OP, nie?
No, to było
Ile natłukłem? <laughs> 32 fragi.
32. What, babe?
No, bierzemy jeszcze raz. Która to jest?
Gdzie to jest?
Która to jest?
To było pancerna.
SUV, tak? Szturmowa to była. Ale to...
Nie, to był Hardened Attack Truck. Nie, SUV to nie było to.
Nie, szturmowa. Ona się...
Nie, to było Hardened Attack Truck na pewno, 100%.
Tak?
Tak.
To ten, tą, co jeździ teraz, ten koleś?
Nie, Syndicate, nie, to jest Syndicate Crew Cab, mi się, nie, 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 to jest Hardened Attack Truck na 100%.
Czyli która? Ta, co jeździ? Nie.
Zaraz będę miał. To jak ty chcesz jechać ją?
On...
Bo masz lepsze działko, jak masz ten, mi się zdaje.
Czekaj, czekaj, ja zobaczę, czy mogę w ogóle ustawić coś lepszego.
O właśnie.
Ciężarówka szturmowa.
Vehicle.
Na szturmowa, tak, to jest szturmowa. KM. O, mam M3M i WKM. Co to jest? Karabin szturmowy, karabin wykorzystują przeciwpancerną. Średniego, ale nie, ten był najlepszy, bo on rozdupcał, chyba że... Gazowy jeszcze mogę jebnąć, ty. Gazowy, dawaj.
Zoom optics, czekaj, upgrade. Mamy co jeszcze? Mamy reinforced chassis, paint.
Przeciwdziałanie. Gaśnica, gaśnica jakby co.
Thermal, chcesz thermal optics, czy chcesz
Nie, nie chcę, nie, zwykły biorę. A auto przeładowanie, auto przeładowanie. Dla strzelca. Dobra, jest, jest.
Ktoś tam zabrał. O, to ty masz?
O, ktoś wsiadł, ktoś wsiadł.
Ktoś tam zabrał. No, no, no właśnie, to jest to, że wsiadł.
Za długo czekaliśmy. Co prawda w nim jadę.
No, no.
<laughs> No jedź. Hej, co jest? No co ten łeb robi? Stoi na respie, nie? O, wow. Tak, już wyszedłem, no już wyszedłem, uważaj, jak wyjdę.
Zepsuł już? Zniszczył raczej?
Nie, myśli, że ja wysiądę, wiesz? <laughs> Nie ma takiej opcji, żebym z niego wysiadł.
Wow.
Ma to stoi w miejscu, wiesz?
No. To jest ostatnia moja gra. Ja muszę z dziewczyną. I have to go with Stephanie.
Mhm. Mam nadzieję, że on wysiądzie. Wysiądź, wysiądź.
<laughs> Wysiądź, matołku.
No, wysiądź, wysiądź. Co ja mu napiszę, mu wysiadać.
Get out. Get the hell out. <laughs> Słyszałem, get the hell out. Get the hell out of here.
Wysiadka, wszyscy!
<laughs> Bail out now, mówisz.
<laughs> Wypierdalaj. Jaki matą, nie. Jest. Wysiadł, wysiadł. Wysiadł.
<sighs> Jaki matoł.
Dobra. O, na E ktoś jest.
Super. To ty prowadzisz to, czy?
Ja prowadzę teraz. <laughs> Też jest zabawa.
No.
<laughs>
Fajna jest ta zabawka właśnie.
Zabiłem go.
Yeah, man.
Czekaj, czekaj, Manki. Może ucieknę mu. Może mu ucieknę. Uciekłem mu chyba.
O, dzięki.
Czekaj, możesz się wbić.
Ktoś mi tutaj... No ja już, ktoś mi uratował.
Czekaj. O, fuck. Dobra, zabiłem go. A, wsiadł z powrotem. Co za dupa, no. Musiałem się na chwilę zatrzymać, żeby dwóch kolesi zabić i wsiadł z powrotem.
No te armored SUV są fajne, jak masz wszystko, wiesz, zrobione fajnie w nich. I zabił mnie, wiesz o tym?
Ta?
No. Ja czekałem na niego, żeby wyszedł.
O, wow, rozdupcyłem ich.
A wiesz, to jest jeden za tą.
Zniszczył mi delikatnie. Ale ja się wycofam. <laughs> Chodź. Chodź, buziaczku.
Chodź tutaj.
Come here, bitch. Stój, nie będę do ciebie strzelał przecież z daleka. <laughs> To działko to podstawowe jest jeszcze silniejsze, <laughs> bo to z dwóch napiżdżasz. Wow.
<laughs> Ale zabawa.
No. To jest fajnie.
Ten teren nie jest już nasz.
No co ty?
Potrzebny transport.
Wow. Ja strzelam do niego, a on nie.
Jeszcze asystę dostałem. <laughs> Jaka beka. Koniec.
No.
<laughs> 41,6, proszę bardzo.
<laughs>
<laughs> A nawet ja nigdy w nim nie grałem, ty bez kitu, nie? Co ty?
Nie, ja kiedyś grałem.
O wow.
Ale dawno temu. Ja w tą grę bardzo, już dawno temu grałem. Alright, Marcin, GG, broski.
No GG, dobra.
<laughs> Nara.
To nara.